Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Luksor i witam was w kolejnym odcinku z My Summer Car, w którym tym razem sprawdzimy sobie, która droga do sklepu Teimo jest najszybsza. W grze wyróżniamy cztery oficjalne drogi, którymi można dojechać do sklepu Teimo. Oczywiście tych nieoficjalnych znajdziemy drugie tyle. My skorzystamy sobie ze wszystkich oficjalnych i jednej dodatkowej, z której ja korzystam, a jest to ta najbardziej banalna, czyli przejazd przez tory kolejowe. To jest takie jakby skrócenie sobie drogi. Dla tych, którzy chcą w komentarzach już napisać, że ej, można przejechać naokoło tutaj wzdłuż brzegu. Świetnie, dzięki za informację. Myślę, że możesz tak robić, jeśli dla ciebie jest to szybsze. My będziemy korzystali z bezpiecznych, oficjalnych dróg szutrowych albo asfaltowych. Zanotować słowo dróg, a nie brzegów albo modów na latanie czy innych takich rzeczy. I tutaj też szybkie sprostowanie dla wszystkich, którzy chcą powiedzieć, że update był. No tak, świetnie, dzięki za informację. No, jestem Luksor i ja tutaj jestem, że tak powiem, nie wiem, jak to się dobrze nazwać, ale master of kurde game in this country, więc ja wszystko wiem, nie trzeba mówić, spokojnie, ja wszystko rozumiem. No dobrze, jeżeli chodzi o szczegóły testu, to będziemy sobie zaczynali z tego telefonu, tak na jego wysokości będziemy startowali. Na komórce mam przygotowany już licznik i pierwsza droga będzie najbardziej banalna i oficjalna, o tym powiem wam za chwilę podczas jazdy, a teraz, już żeby nie zwlekać, kliknę, uwaga, start! Stoper już liczy, bije nam sekundę, już mamy trzecią, czwartą sekundę, piątą, także czas leci. A my będziemy sobie normalnie, oficjalnie tak grać, że to nie jest wyścig, tylko ja sobie po prostu normalnie dojadę jak człowiek cywilizowany, bez żadnej skuchy, żeby się nie wywracać, żeby nie robić nic złego, zobaczyć po prostu uczciwie, jaka jest droga najszybsza do sklepu Teimo, a może po prostu jakie są czasy ogólne, zobaczymy. W tym odcinku prawdopodobnie dowiesz się, która droga rzeczywiście jest najbardziej bezpieczna, a zarazem najszybsza, by dojechać do sklepu Teimo. Oczywiście będziemy tutaj sobie przyspieszali czas, żeby nie słuchać mojego lamontowego gadania, czy też innego bzdetnego ględzolenia, czy <laughs> jak to tam nazwać. A jeżeli chodzi o szczegóły trasy, no to teraz tak. Pierwsza trasa będzie przebiegała, jak mówiłem, najbardziej oficjalnie. To znaczy, to będzie ta trasa, którą teraz jedziemy do końca tej drogi szutrowej. Tam za przejazdem kolejowym skręcamy w lewo, a następnie dwa razy w prawo. I jedziemy sobie najbardziej oficjalnie drogą asfaltową. Najbardziej znana droga przez wszystkich, stosowana przez nas od początku tej gry, chyba przez wielu uważana jako najbezpieczniejsza. Także jeżeli chodzi o prędkości, to będą one rzędu 75 do 90, jeżeli chodzi o drogę szutrową. W porywach do 90 będę starał się nie więcej, a na drodze asfaltowej będzie to 90 do 120 i nie szybciej. Wiecie, że zakręty trzeba troszeczkę wolniej robić. Jeśli chcemy dojechać bezpiecznie i na pewno dojechać, no to musimy, wiadomo, na zakrętach troszeczkę z gazu nogę puszczać. Także tutaj już będziemy sobie przyspieszali czas, żeby nikt nie musiał przewijać filmu. Ci, którzy nie lubią przewijać, to cóż, myślę, że mi to wybaczycie, a ci, którzy przewijają filmy, Watch time tu na kanale wynosi jakieś 8 minut, to w sumie mało, jak film mają po 15. Także trzeba zmniejszyć <laughs> długość filmów. No dobra, tak jak mówiłem, pierwsza w lewo, a potem dwie w prawo. Także nie pozostaje nic więcej jak jechać do celu. No więc wjeżdżamy właśnie do Perajavi. Na liczniku mamy już 6 minut i 8 sekund. Oznacza to, że czas dojazdu do Teimo wynosi 6 minut i 13 sekund. Równo dojazd do sklepu Teimo. Także jeżeli chodzi o tą najbardziej oficjalną drogę, żeby dojechać do sklepu Teimo, po prostu musimy spędzić równiutko 6 minut i 13 sekund. Chyba że pojedziemy szybciej niż 120, ja starałem się trzymać 120. Jednym momentem nawet jechałem 130, no ale wiadomo, że można jechać szybciej. To znaczy, że myślę, że tak w 6 minut, równiutko, równiutko 6 minut to 13 sekund można jeszcze zdobyć na szybszej jeździe. Druga droga będzie bardzo podobna do tej pierwszej, jednak jest ona mniej oficjalna, więc nie zaliczam jej do tych czterech oficjalnych dróg, to znaczy zaproponowana przez widza i nie spodziewam się, że będzie ona znacznie szybsza, jednak warto sprawdzić. Nie będziemy skręcali po prostu w prawo przy wjeździe na główną drogę, a w lewo. Jestem już przygotowany na miejscu startowym, licznik stoper też już gotowy, w takim razie uwaga, start! No to w drogę, na spokojnie sobie wychodzimy, zamykamy drzwi, wsiadamy do wana, wiadomo, na spokojnie, bez pośpiechu, to nie wyścig, także dojeżdżamy jak normalny, zwykły gracz. Wiadomo, że moje doświadczenie w tej grze sprawia, że tam no ze 3, może 5 sekund uda się uzyskać, ale dzięki temu, że mam no tutaj taką możliwość, w miarę dobrze gram, no to po prostu nie będę cisnął 130, 140 na asfaltowej, tylko mniej więcej stałe 120, dlatego też tutaj ku ukłonom dla osób, które no nie odpalają tak szybko samochodu, nie zapinają tak idealnie pasów, no i nie ruszają z taką perfekcją jak Luksor czasem. Także okej, no to w drogę. I w tym momencie nachodzi do zmiany między pierwszą a drugą drogą, to znaczy na pierwszej drodze skręcaliśmy tutaj w prawo, my teraz skręcimy sobie po prostu w lewo. Jeden z widzów zaproponował taką drogę, podobno jest ona szybka, może nawet szybsza. Zobaczymy w takim razie. Jedziemy tą drogą, ja z niej nigdy nie korzystałem za bardzo, nie uważałem jej za szybszą drogę, ale czas i stoper pokaże.
Oj, autobus! Oj. No więc wjeżdżamy już do Peradżawi, jednak tutaj stoper mówi, że czas nie jest znacznie lepszy. Mamy 6 minut i 37 sekund i taki jest prawie oficjalny czas, bo wychodzi 6 minut i 40 sekund. To znaczy, że no, ta droga jest o 30 sekund dłuższa od tej drogi najbardziej tradycyjnej. Warto dodać, że na autostradzie jechałem praktycznie z identyczną prędkością jak na tej pierwszej drodze, ale wiadomo, że czas może być ten zmniejszony o 5 do 10 sekund, jeśli pojedziecie 130 i więcej. Ja tej prędkości nie uzyskiwałem, może tylko dwa razy na 2 sekundy, także wiadomo, z górki czy coś takiego, zdarza się na puszczonym gazie, także 6 minut i 40 sekund. To dość duży wynik, zobaczymy jak będzie na trzeciej drodze, ponieważ będzie to kolejna droga oficjalna. Tej nie nazwałbym oficjalną, bo zresztą sami widzicie, jej czas też nie jest najlepszy. Trzecia droga w porównaniu do tej drugiej należy do tych oficjalnych, to znaczy przebiega ona również przez drogę szutrową, ale potem zamiast skręcić w lewo na końcu za torami, skręcamy w prawo i jedziemy przez las. Można to nazwać skrótem i niektórzy myślą, że ta droga jest znacznie szybsza. Także ustawmy się na miejscu, przygotujmy stoper, stoper już praktycznie gotowy, dobra, jestem ładnie na miejscu, stoję, także gotowi? Do startu, start! No i poszedł, ruszył, ale jak ruszył, dobra. Tutaj na chwilkę się zatrzymałem przy drzwiach, więc to jakby przyspieszenie się wyrównało. Siadamy, przypominam Luksorze, to nie jest wyścig. Po prostu jedziemy sobie drogą, nigdzie się nie śpiesz. No i dobra, auto odpalone, get ruszone, światło zapalone, no to w drogę. Oje, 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 kurde. No więc zdarzają się czasem przypadki losowe, musimy brać to pod uwagę, także <laughs> gotowi do startu, start. Wtedy jednak troszeczkę zasprintowałem tutaj przy starcie, więc myślę, że nawet karma wraca, czy nie wiem, może rzeczywiście należało się to powtórzyć, bo tu przy starcie bardzo zasprintowałem do drzwi, ale za to potem zdziebko wolniej przez chwilę jechałem samochodem, więc w sumie niby to wyrównałem, ale z drugiej strony dobrze. Pan Zielony pomógł nam troszeczkę znormalizować ten trzeci bieg tutaj. Dobrze, nie ma problemu, ja jak najbardziej approve. <laughs> Dobrze, no to jedziemy. Trzecia droga, podejście numer drugie. Mam nadzieję, że nie spotkam go teraz za zakrętem, bo <laughs> jeny. Panie Zielony, kuzynie, czy jak ci tam wujku? Nie, kuzyn to jest, tak. O, tym razem go nie ma. <laughs> Oj, ale tak czy inaczej on gdzieś jest. Trzeba się wystrzegać kuzyna, bo to słaba sprawa w takim razie. No co jak nam wyjedzie teraz na czołówkę i zginie? Pasy zapięte, nieważne, nic nam się nie stanie.
To jest chyba jedna z najbardziej niebezpiecznych dróg, można ją w takim razie do takiej kategorii zakwalifikować, ponieważ nie dość, że przebiega ona przez te najbardziej kręte rajdowe drogi, to jeszcze dodatkowo mamy tutaj największe prawdopodobieństwo, o właśnie, spotkania tego dziada ufoluda, który jeździ tą drogą. O, no już się przejechał, dobra. Także no, jest to najbardziej moim zdaniem niebezpieczna droga, bo jesteśmy narażeni dwa razy aż na przejazd pociągu. Mamy dwa razy przejazd przez przejazd kolejowy tutaj. Oraz mamy kręte drogi, bardzo niebezpieczne zresztą, bo tutaj na wielu można się wywrócić albo po prostu no, stracić kontrolę nad swoim pojazdem. Na przykład teraz ta droga jest bardzo złowieszcza, warto na niej zwolnić. Tutaj warunki nie pozwalają nam na jazdę z prędkością 80 lub więcej. Wręcz nawet 70 to już jest karkołomna prędkość tutaj. No i jeszcze tutaj ze dwa takie zakręty są dalej, które też sprawiają, że włos się na rękach jeży. Na szczęście no, ten najgorszy prowodyr problemów, to znaczy wujek, jest już za nami i można w sumie teraz już sobie na spokojnie 80 a 90 jechać. No więc w tym miejscu wyjeżdżamy na drogę główną. Mogłoby się wydawać, że czas jest bardzo podobny, bo obecnie jak patrzę na stoper, to już wbija nam prawie piąta minuta, ale jest szansa, że wynik będzie bardzo zbliżony do pierwszej drogi, albo może nawet kilka sekund lepszy. Wszystkiego dowiemy się już za chwilę. No więc wjeżdżamy do Peradżawi już po raz trzeci. Droga, którą przebyliśmy na razie wydaje się być szybsza, jednak uwaga, za chwileczkę stopujemy nasz stoper i 6 minut 6 sekund. Czyli 6 sekund szybciej jak droga pierwsza, zachowując przy tym tą samą prędkość oraz warunki, jak nam sprzyjały, to jechaliśmy wiadomo z dobrą prędkością. Także całkiem dobry czas, póki co najlepszy. No więc czas na kolejną drogę, która moim zdaniem jest najbardziej wyczekiwana, nie tylko przeze mnie, możliwe, że nawet przez was, ponieważ będzie to droga morska. Będziemy sobie płynąć motorówką tutaj przez całe jezioro aż do miasta. I wiele ludzi mówi, że jest to droga najszybsza. Jak będzie, okaże się, także uwaga, start! Czas już bije, licznik już jest, a tu mała różnica, zamiast vanem podjeżdżamy do motorówki motorynką, bo nią będziemy też dalej będziemy jechać, jak już dopłyniemy do brzegu. Oczywiście przy mieście. Nie tam przy naszej wyspie, bo też jest jeszcze wyspa oczywiście. Ale długo odpala, coś, jakieś problemy. O, jest, dobrze. No, bardzo dobrze. Czas musi uwzględniać również długie odpalanie motorynki, no jednak nie zawsze ona odpala na kopa. Tutaj można zyskać kilka sekund, jeśli się okaże, że komuś na kopa. Na raz odpali inoros, ale raczej inoros tak od razu na zimno. No nie wiem. Za to mamy dobry wjazd, przygotowana została już motorynka, znaczy motorówka, motorynka to tu ładnie wjechała. O, i można sobie już dalej płynąć. Ja już jestem gotów. Stop, tu kurczę, wsiadam.
Cyk. Jedyneczka. No i płyniemy, zobaczcie, prosto. Wygodna droga. No to nie ma co tutaj nic innego powiedzieć, jak tylko puścić sobie jakieś szanty. No i płynąć, prawda? No nie, żeby nie tracić czasu, to po prostu przyspieszymy sobie teraz czas. Także może nie no to w drogę, tylko nie wiem, no to w wodę. No więc jesteśmy już bardzo blisko brzegu, oznacza to, że czas już powolutku wysiadać z motorówki, jednak czas, który widzę na stoperze, nie należy do zbyt interesujących, ponieważ na razie zanosi się na to, że będzie to najdłuższa droga, bo mamy już 7:45 prawie, już 7:45 mamy, no to jest bardzo, bardzo długo, a jeszcze nie jesteśmy na miejscu, także to jest dość, to będzie najdłuższa droga moim zdaniem. Wygląda na to, że jednak motorówka wcale nie jest taka szybka, ale za to mamy tutaj bardzo duży plus. Droga motorówką jest po pierwsze bardzo bezpieczna, a po drugie można położyć komórkę albo inny obiekt na klawiszu W i ona będzie sobie płynęła, a my możemy na te 8 minut sobie odejść od komputera. I czas dojazdu do sklepu Teimo wynosi 8 minut i 20 sekund. To najdłuższy czas, jaki można było zdobyć chyba w tej grze. Nawet się sam tego nie spodziewałem. Myślałem, że będzie zdecydowanie lepiej. A tu taki klops, kurde, taki klops, kurde, taki klops, kurde, i jeszcze, kurde, a co to? Się szyba słabo tu. Teimo! Coś ty zrobił z tymi szybami, są jakieś kurcze, za dobre są, no.
Tuo möllykkätä sinullekin.
No i czas na ostatnią drogę, którą sobie wykonamy w tym odcinku. Będzie to droga, która należy do średnio oficjalnych, ale jednak przebiega przez te oficjalne drogi. Wiadomo, że kombinacji dróg jest bardzo dużo, więc jeżeli wy chcecie poznać jakąś nieoficjalną swoją, bo mówię, że są dużo, dużo możliwości jest jeszcze, ale ja tu mówię o takich bezpiecznych, także czas na ostatnią drogę. Przebiegać ona będzie po prostu tak jak ta druga, pierwsza, z tym, że będziemy jechali po prostu przez tory. Skrócimy sobie tą drogę w tym miejscu i zobaczymy, jaki będzie czas. Także słuchajcie, stoper gotowy, uwaga, start! No i czas już leci, my też już biegniemy. Oczywiście jedziemy vanem, no bo to tak zgodne z naszą tutaj zasadą, którą sobie tu zrobiliśmy. Jedziemy vanem, van odpalany jest na zimno, wszystkie testy są robione na wczytanym świeżo save'ie, także no scam, 100% legit. No to w drogę, pasy, wszystko tutaj get zapięte.
No to jedziemy, tak jak mówiłem, będziemy sobie skręcali na przejeździe kolejowym, przejedziemy przez tory. To jest taka bardziej popularna droga jakby przeze mnie, ja nią jeżdżę, jest ona bardzo niebezpieczna, poza tym przebiega ona też przez ten pas leśny, także mamy podwójne niebezpieczeństwo, bo jedziemy jednak tą drogą leśną, po drugie możemy spotkać jeszcze pociąg, także zobaczymy, czy opłaca się jechać w tak niebezpieczny sposób. Mieliście przykład, że motorówką okazuje się być najdłużej, ale najbezpieczniej. Teraz zobaczymy, czy z pozoru, moim zdaniem, ja to w końcu gram długo w tą grę, czy z pozoru najszybsza droga według mnie będzie rzeczywiście najszybsza. No bo tego testu jeszcze nigdy nie robiłem, także zaraz wszystko się okaże, także jedziemy. Kłorek! No więc jak widzicie, Peradżawi przed nami, oj, <laughs> kurczę, ten autobus. Były małe przeboje po drodze, na pewno każdy z was widział, ale czas na oficjalny werdykt. Drodzy widzowie, 5 minut i 49 sekund, a tak liczymy mniej więcej zatrzymanie w tym miejscu i słuchajcie, jesteśmy. Okazuje się, że doświadczenie bardzo dobrze robi tutaj w tej grze, jednak gram w nią bardzo długo i miałem rację. Jest to najszybsza droga i wyszło dość ciekawie, no ale to wiecie, to 20 sekund szybciej czy tam 15 sekund szybciej nas raczej nie zbawi. Jednak warto zaznaczyć, że ryzykujemy tutaj no, rozwaleniem się gdzieś po drodze. Jest to jednak trochę niebezpieczna droga. A czy warto dla 10 czy 15 sekund? No to już musicie sobie zdecydować sami. Dzięki temu odcinkowi dowiedzieliście się, jaka droga jest najbezpieczniejsza, jaka jest najdłuższa zarazem oraz jaka jest najszybsza kosztem niebezpieczeństwa. I to już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że macie jakieś swoje spostrzeżenia. Przypominam, że wiem, że jest wiele innych jeszcze dróg, które można przebyć, na przykład tamtędy, ale gwarantuję wam, że raczej szybsze nie będą. I mówiliśmy w tym odcinku o takich największych drogach, takich najbezpieczniejszych, najniebezpieczniejszych, takich najbardziej oficjalnych, najbardziej znanych i potencjalnie najszybszych drogach. Także ja dziękuję Państwu bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że będziecie na kolejnych odcinkach, że jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zasubskrybujesz. I generalnie no, dzięki za obejrzenie. Cześć i czołem.